Siema widzowie, z tej strony.
Ale czekajcie. Jak wiecie, jest dużo filmów na YouTubie, ale mój to jest pierwszy. Więc mam nadzieję, że mi pomożecie w rozwoju i zostawicie suba i łapeczkę. A ja zrobię dla was dużo konkursów itp. Itd. Ja już zapraszam do oglądania.
Szmacha, witam was w pierwszym odcinku na kanale z gry Pets Go. Jak widzicie, ja już trochę sobie tutaj pograłem. Ostatnio był update bardzo fajny. No i dzisiaj sobie będziemy upgrade'ować dużo rzeczy. Na pewno będziemy musieli wydropić jakiegoś fajnego zwierzaka i porobić sobie bardzo dużo upgrade'ów. Mam w ogóle jakąś relikwię. Relikwię, tak. I dzisiaj może też sobie pójdziemy na Trading Plazę. Tak w ogóle to cześć, jestem Szmacha. Pochodzę oczywiście z Polski. Raczej dużo osób mnie już zna, bo no, taka nieciekawa historia była z kanałem, a wiele osób jest tutaj nowe. A więc napiszcie w komentarzu, czy jesteście team nowi, czy team starzy widzowie. W sensie OG. Gram w Pets Go tak naprawdę z 3 dni. No i za dużo też o tej grze nie wiem. Jeśli chcecie za kilka dni odcinek, gdzie zbieram reliksy, to musicie zostawić tutaj 3 łapki w górę. Dobra, widzowie, no najpierw sobie kupmy w ogóle miksturki. Bo tutaj ważne, żeby to kupować. I w ogóle byłem AFK kilka dobrych godzin, w sensie tak w sumie z 2 godziny. I nie mogę zrobić tego questa razy 70. W ogóle mi nie chce wypaść ten pet 1 na 15 tysięcy plus, więc teraz, widzowie, to jest nasz cel na razie. Niech tutaj zwierzaczki moje biją tą skrzyneczkę. I ja będę próbował go wydropić, więc musimy sobie odpalić na pewno tak, potki. Dwie sobie odpalę. To sobie też odpalę, będę zbierał monety. Odpalę sobie tego maksymalnie. To też zjem sobie maksymalnie. To też. I to też. Dobra. No i co widzowie, będziemy sobie dropić. I będę też zbierał monety, a więc widzimy się no za dobre kilkadziesiąt minut. Widzowie, minęła taka chwilka na razie. No i No i mam do was pytanie. Czy ja potrzebuję jakichś tipów, bo w zasadzie to no nie ogarniam za bardzo tej gry i chcę jakieś tipy od was dostać. Mam nadzieję, że coś mi pomożecie. Tak naprawdę to się wolno rozwijam, fajne pety mi żadne nie lecą, mam słaby ekwipunek itp. Itd. Nawet nie wiem, jak zrobić diamenty w tej grze, więc jakbyście chcieli, to może mi pomóżcie w komentarzach. Widzowie. <clears throat> Widzowie, tak w ogóle możecie mi wysłać pety na konkurs, albo też dla mnie, albo gemy możecie wysłać, co chcecie. No, mój nick właśnie wam się pokazuje na ekranie. No i w opisie macie wyjaśnienie też, dlaczego taki nick, więc nie pytajcie, nie pytajcie. Ale no, widzowie, cały czas mi nie wydropnął ten pet 1 na 15 tysięcy, a ono mam wszystko odpalone, nie? Szczęśliwy, lepsze szczęście mam, no i nie, czekaj, jeszcze powinno być jedno chyba. A, no właśnie, arbuz. Szybka prędkość toczenia. No im lepsze zwierzaki, tym lepsze twoje. No i chcę teraz kupić sobie upgrade na więcej takich skrzyń. O, tak, może to pomoże i będę lepiej zarabiał, bo z takiej jednej wielkiej skrzyneczki się zarabia bardzo, ale to bardzo dużo. No i może jakoś mi się tutaj zrespi, więc ja sobie poczekam. W tym czasie sobie odpalę autoklikera. No i nie wiem, ja powiem wam, że jestem zawiedziony. Zawiedziony jestem troszeczkę, no bo dalej się nie udało wydropić tego peta, ale zrobiłem sobie miksturę. No, zrobiłem sobie piątkę, tylko coś mi tutaj nie zadziałało i nie mam. No idę sobie zrobić jeszcze raz piątkę. Chyba, czekaj, co? Bo zrobiłem przecież piątkę. Czekajcie. Szczęście. Aha, nie zrobiło mi piątki, widzowie. Co? Widzowie, nie zrobiło mi piątki. 2 na 5, co? A ja mam tego ile? 4 mam. Czekaj, bo to jest... Aha, bo to czwórka, to piątka. Się prawie w ogóle nie różni, dobra. Nie było tematu. Teraz odpalamy widzowie tą piątkę. No i mam nadzieję, że wypadnie coś dobrego. I jeszcze mogę sobie, wiem, odpalić mogę sobie jeszcze.
Ten owoc. No ja, widzowie, lecę ZW. Widzowie, wydropnęliśmy peta 1 na 195 tysięcy. Byłem w ogóle ZW. Nie wiedziałam, co się dzieje, ale wydropnęliśmy dobrego bardzo peta. 1 na 195. Ja pierdzielę, nie? To nieźle. 1 na 195. Ten nak pomógł, to bardzo pomógł. Teraz przyjmijcie, że jaki... No, dobry jest teraz ten. Zadania jest chyba, chwila. No, dawaj, dawaj, dawaj te owoce. Dawaj te owoce. 1 na 20 tysięcy. I to dwa razy. Dwa razy? Co? Powaliło ich? Ja pierdzielę. Byłem dosłownie 5 minut ze dwóch, nie? 5 minut ze dwóch byłem. O, leci, leci. Siup. Widzowie, i tym akcentem będziemy kończyć ten odcinek. Naprawdę dużo się tu podziało. Widzowie, pamiętajcie o subskrypcji, komentarzu, wysyłaniu petów na konkursy. I jeśli chcecie jakiegoś live'a, to napiszcie w komentarzu, chcę live'a. I z jakiej gry? Ja najpierwszego live'a raczej będę robił z Pets Go, z jakiegoś update'u. A może zagramy sobie Pet Simulator 99? Nie wiem, dawno w to nie grałem. To też będę na nowym koncie wtedy. Więc widzowie, co? Ja idę od razu montować ten filmik i wrzucę go, no, jeszcze w październiku. Więc wy go widzicie pewnie w październiku lub w listopadzie, raczej w październiku. No i co, widzowie? Do zobaczenia.